Witajcie na kanale Danger Hobby. Jak sama nazwa tego miejsca wskazuje, a nazywa się ono Niezły Młyn. Dzisiaj będzie tutaj Niezły Młyn. Bazuka już wisi na ścianie, logo kanału też. Tam mamy logo importera SRpyro, ponieważ dzisiaj będzie tutaj odbywać się prezentacja produktów SRpyro. W tym roku naszą prezentację od strony obsługi pirotechnicznej wspiera Arka Pyro Show.
Tak jest.
Tak jest. E, także oprócz e, poprowadzenia e, klasycznej prezentacji e, przygotowali też na koniec e, krótki pokazik Pyro Musical. Może Bartek chciałbyś coś więcej powiedzieć na ten temat?
Jakby na samym początku będzie cały blok, w którym będziemy kolejno prezentować kolejne wyrzutnie z oferty SRpyro. Wieńczymy go tymi wyrzutniami, które należą do kategorii widowiskowej profesjonalnej, czyli takiej, z której można utkać, utworzyć profesjonalny pokaz. No i chcąc pokazać właśnie, jakie mają one potencjał, na samym końcu przedstawimy dosłownie czterdziestopięciosekundowy, czyli bardzo krótki, ale szalenie intensywny Pyro Musical, pełna synchronizacja do muzyki, aż dziewięć pozycji. Swoją drogą wuja miało tu być więcej miejsca, więc utkaliśmy je, umieściliśmy je co, co jeden metr w zasadzie, co półtora. Um, także no, dziewięć pozycji, ogromna synchronizacja, czterdzieści pięć sekund i na sam koniec jeszcze zwieńczenie e, sześcioma szelkami w kalibrze sześciu cali. E, I to w zasadzie będzie jedyny towar, który nie jest od SRpyro. Wszystko inne w tym akcencie finałowym to jest sto procent towar SRpyro, więc fajnie to pokaże potencjał, jakie te wyrzutnie w sobie posiadają.
Trwają już ostatnie prace związane z rozkładaniem naszej wystawki. Są tutaj e, wszystkie, no nie wszystkie, bo powiem szczerze, że szewc w dziurawych butach chodzi, najlepsze produkty zostały sprzedane co do jednej sztuki. E, więc jest tutaj większość e, oferty SRpyro e, na naszej ekspozycji. Każdy będzie mógł podejść, będzie mógł zobaczyć, będzie mógł dotknąć. Poprzyczepiamy też tam niedługo ceny, żeby każdy klient od razu wiedział, jaka jest cena wyjściowa przed rabatem. I tutaj dla każdego oczywiście, kto się zamelduje, czeka upominek. A między innymi w upominku jest coś specjalnego, ale tylko i wyłącznie dla gości prezentacji. Ja tutaj zasłonię, ponieważ jest tutaj specjalny Q R kod z filmikiem, który po prostu przekieruje do takiego filmu prywatnego na YouTubie, tylko dla gości z prezentacji. Zobaczymy, być może później ten film upublicznimy. Wraz z logiem SRpyro umieściliśmy tutaj logo Danger Hobby, jest to logo naszego kanału na YouTubie. Z, pod spodem wisi bazuka, która jest no niemalże symbolem tego kanału. I później te gadżety pojawią się w showroomie, także jeżeli ktoś będzie chciał przyjechać, zobaczyć, jak wygląda właśnie wystawka naszych produktów i być może wystawkę jeszcze taką zrobimy, która powstanie ze współpracy z innymi youtuberami, a jak wiecie, jak nas obserwujecie na mediach społecznościowych, to takie współprace jak najbardziej się szykują. Będzie można po prostu przyjechać i zobaczyć fajne rzeczy, fajne gadżety.
Także będziemy wszystkich zapraszać, nie tylko osoby pracujące w biznesie pirotechnicznym, ale również maniaków, piroświrów, którzy chcieliby zobaczyć po prostu, jak nasz showroom będzie wyglądał. Ja nazywam się Bogdan Kopański i jestem dystrybutorem na rynek polski. Pokrótce chciałbym powiedzieć, jak wyglądały u nas poprzednie prezentacje. To jest nasza czwarta prezentacja na rynku polskim. Firma SRpyro jest już pięć lat. W pierwszym roku zobaczyliśmy te produkty, widzieliśmy w nich potencjał. W pierwszym roku sprzedawaliśmy je tylko detalicznie. To jest Tomasz Smitala, właściciel firmy SRpyro. Coś, co będzie jakby nowością w naszej firmie, jest to nowa strona internetowa B dwa B z panelem handlowca. Następnie fotosmug pomarańczowy i zielony. Proszę zwrócić uwagę na długi czas emisji, półtorej minuty. Radek, idź może troszeczkę dalej z tymi dymami, żeby nas tutaj nie zadymić. A tutaj widzimy po prawej stronie poszła już pozycja numer siedem. Pozycja numer trzydzieści pięć, Mosquitos.
Największa rakieta z ogromnym składanym kijem. I pośród tego miksu w Spider-Man Shark wybraliśmy wyrzutnię Poison. Pozycja trzydziesta dziewiąta, dwadzieścia pięć trzydzieści mix, to jest jej indeks. I spośród tych czterech różnych wyrzutni, które znajdują się w kartonie, wybraliśmy wyrzutnię Witcher. One X, czyli w sumie w większości znany bestseller, C L czterdzieści siedemdziesiąt sześć, no i ponownie zwiększony kaliber aż do trzydziestu ośmiu milimetrów. Rozpoczniemy od Thermonuclear w kalibrze trzydziestu ośmiu milimetrów, C L czterdzieści trzy dwadzieścia, czyli pozycja numer pięćdziesiąt jeden. Gromkie brawa! Gold Edition pięćdziesiąt milimetrów, dwadzieścia pięć strzałów, to jest kątówka. Coś pięknego. Gromkie, gromkie brawa dla części opartej o wyrzutnię.